Nie wiem, czy widzowie jestem na to gotowy w Stumble Guys. W naszej ukochanej grze można robić wiele rzeczy. Zdobywać między innymi skórki. Okej, to jest fajne dla kolekcjonerów. Możemy grać w wydarzenia, czy chociażby gierki rankingowe. Wiadomo, każdy chce mieć czempiona, więc to jest całkiem spoko rzecz. Daje dużo fan, ale jest jeden tryb. Warsztat Stumble, przez który ja po prostu się stresuję. Za każdym razem, jak widzę tutaj nową mapę, to myślę sobie, omega, ale fajnie sobie pogram. A potem za każdym razem denerwuję się dokładnie tak samo, jakbym uczył się sejwować na Block Dashu i oczywiście by mi nie wychodziło. Jak tylko popatrzę na te trzy mapeczki, to już mam naprawdę stresa. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że wy zawsze macie back, bo potrafię chociażby właśnie z czempionami wygrywać gierki rankingowe, potrafię mapki od was naprawdę trudne, mega łatwo i szybko przechodzić, a potem dostaję dziwną mapę od dziwnego twórcy z zagranicy i nagle jest katastrofa. Nagle nie wiadomo. Po prostu nie wiadomo, co się dzieje, nie wiadomo, jak to przejść. Widzowie i wy, czy jesteście nowymi graczami, czy już trochę pograliście w Stumble Guys, to oczywiście na samym końcu sklepu wpisujcie kod ABRA, to jest szalenie ważne, bo kolejny youtuber ma swój skin, a my jeszcze nie mamy polskiego skina. Kod ABRA musi być wpisywany. Czy kupujesz Stumble Passa, czy zdolności tylko z kodem ABRA. Słuchajcie, ja naprawdę muszę się rozgrzać. W dzisiejszym odcinku powiem wam tak, serio warto będzie chyba obejrzeć to do końca, bo spróbuję przejść tam te trzy mapki, a nie będę ukrywał, że naprawdę nie chcę tego robić. Naprawdę, słuchajcie, ja wiem, jak to się skończy. To się zawsze kończy tak samo. To się zawsze kończy tym, że ja się tylko denerwuję. Serio, więc nie. Tym razem, słuchajcie, podejdę do tematu inaczej. Tym razem najpierw się rozgrzeję. Sami widzicie, mamy Block Dasha w wersji legendarnej i oczywiście na moich rangach. Zaraz będzie to platyna. Tak, do platyny wcale nie mamy tak dużo, a swoją drogą jest nowa mapka w Stumble Guys. Tak, już taka oficjalna. Mówimy oczywiście o podłoga to lawa, byku! Wiadomo, podłoga to la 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 po! Serio? Naprawdę delikatnie liczyłem, że ktoś tutaj wyrwie, no ale nie, to nie. Ja se przeskakuję tędy, zostaw mnie, zostaw mnie. I teraz pato, teraz pato, po! A jest tarcza, jest tarcza Jan! Let's go, lecimy, słuchajcie, nie myśl. Mm, kolego, zaspałeś i dlatego trafiłeś w laser. No, takie życie. Takie życie w Madrycie, kolego. Uwaga, tarczarz! Ja, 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 Jan! Let's go! Dobra. To wypadałoby wygrać, powiem wam szczerze. Nie wiem oczywiście, czy się uda, ale się postaram. A, Tomuś! Tomuś, co to próbowałeś mnie tutaj przyfasolić? Nie, nie, nie. Tomeczek. O kurde, no nie, no Tomek! No poblokowaliśmy się i ja odpadłem i on naraz. Tomek, ja pozdrawiam, ale serio, no ani ty nie skorzystałeś, ani ja. A co z nową mapą? Bo to jest nawet skin za darmo do wygrania, jeżeli tylko będziesz w to grał. Widzowie, w tym odcinku umówimy się tak, jeżeli uda przejść mi się właśnie te trzy mapki z trybu kreatywnego, to zrobię dla was konkurs. Tak, możecie na przykład wtedy wygrać pięć skinów. Tak się umówimy? Okej? Spoko, tak się umówimy. Najpierw, słuchajcie, zanim tylko ustalimy, co to za skiny i tak dalej, to wiecie co? Mega spoko by było No, przynajmniej moim zdaniem. E, najpierw przejść te mapki, bo, bo różnie może być. Dobra, podlecimy sobie tutaj do góry i oczywiście ja na razie y, gram na nowej mapie, tak, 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 ale nie z trybu kreatywnego, tylko na nowej mapie, wiecie, no tutaj, co nie? No ta podłoga to lawa, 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 ląd. Dobra, chłopaki se tutaj, słuchajcie, budują do góry, ja też se buduję do góry. To jest w ogóle moja pierwsza w życiu gra z graczami tutaj. Ej, serio, bez kitu, co nie? Więc jakby spoko, okej, szkoda, że tylko tutaj się nie da, słuchajcie, poruszać praktycznie, ale w porządku, bo ja sobie wlecę tutaj i dawaj, dawaj, o kurde, chłopaki, chłopaki, nie przesadzacie trochę? Bo ja jestem tutaj tak wysoko, że ja nie wiem, jak mogę zawiesić tutaj lodówę. Nie, serio, jak tutaj mam niby, to, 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 to się odwala, słuchajcie, to lewituje, nie? To po prostu lewituje, iks de, o kurde, ale lodówa, nie? Ale lodówa. Dobra, słuchajcie, mam plan. Mhm, no to bardzo dobry plan. Szkoda tylko, że, o, dobra, zrobimy sobie w ten sposób, spoko. Teraz rzucamy dalej lodówę i popatrzcie. Nie, nie no, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ty, ej, dobra gierka, dobra gierka, słuchajcie, się trafiła. Niby pierwszy gram, e, raz gram z graczami, a nie z widzami, ale słuchaj... O kurde. Ale tutaj, słuchajcie, naprawdę mam wrażenie, jakbym, słuchajcie, był mega, mega ekspertem, albo żeby oni byli mega ekspertami, co? Dawaj, dawaj, ratuj się! No tak, ale ja nie mam, słuchajcie, jak tego już przeżyć, nie? Ojoł! Ojoł, nie odnowi mi się, prawda, do tego czasu. Nie odnowi mi się. Nie! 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 Dobra, mo może zdążę w jakiś dziwny sposób, nienaturalny. Nie, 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 dawaj Erkę, dawaj Erkę! Uuu! Dobra, ty, nie wiem jak. Nie wiem jak. Dawaj, nie mogę się, ej, przysięgam, nie mogłem się teraz ruszyć, ale no teraz to już nie przetrwam, słuchajcie, no jak ja mam niby to przetrwać, no. Słuchajcie, no choćbym spuchł, poczekajcie, mogę spróbować, mogę, a, mogę się postarać, słuchajcie, poczekajcie. Polecę sobie tutaj, polecę sobie na to, polecę sobie teraz tutaj do góry, dawaj, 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 o kurde, o kurde, dobra, dawaj Erką, dawaj Erką, co jest grane? Co jest grane, słuchajcie, ty, jak ja to w ogóle przysz... Ile w ogóle trwa ta gierka, ej, kozak, co? Kozak, lecimy, O M G. Nie wiem, czy to już nie jest, słuchajcie, mój rekord w tym momencie. Co tu się w ogóle dzieje, nie? Co tu się... Nie! O kurde, dobra. Dawaj Erką, dawaj Erką, nice. Mamy fortepian, mamy tutaj, słuchajcie, kulę dyskotekową. Okej, lecimy, słuchajcie, z fortepianem. Lecimy z fortepianem, patrzcie, pa, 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 pa. No stawaj to, stawaj to, no ej! Okej, nie wiem, nie wiem czemu, ale nie chciało mi się, słuchajcie, postawić. Natomiast spoko. Dawaj, skocz tutaj, skocz. A! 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 Dawaj! Dawaj go! No ty! Dobra, Erkę, muszę poczekać pod Erkę. Dobra. Ty, tu już jest, słuchajcie, góra! Patrzcie, tu już jest góra! Ja cię kręcę! Do sali balowej dotarła lawa! No fajnie! Ty, no bardzo mnie to cieszy, nie wiem za bardzo co to, co to znaczy, ale słuchajcie, buja, ale strasznie buja. Patrzcie to, jak my jesteśmy wysoko. Dobra, stawiamy tutaj, słuchajcie, spamujemy, nie? Spam, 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 spam. Dawaj tutaj na górę, dawaj tutaj. Co to jest?
Ej, nie, poważnie, słuchajcie, co to kurczę jest? O kurde. O kurde. O kurde. Ty, co to jest za gra? Ej, nigdy, nigdy czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Czysto potencjalnie ta mapeczka powinna być dość prosta. Oczywiście wygląda pięknie, jest bardzo rozbudowana, ale raczej wygląda na taką, którą będę w stanie przejść. Serio, oglądajcie to w całości, bo być może, słuchajcie, właśnie wygracie dzisiaj skiny. Serio, jeżeli uda mi się przejść te trzy mapy, to obiecuję, że dostajecie pięć skinów. Znaczy, a to będzie losowe, tak? Nie mogę obiecać każdemu, słuchajcie, to są tysiące wyświetleń, a ja nie mogę każdemu dać skina, ale z grubsza rozumiecie jakby, jaki jest przekaz, prawda? No dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, gdzie my mamy polecieć, bo ja nie do końca, słuchajcie, wiem, którędy iść. Nie wiem, czy mam polecieć po tym T N T, słuchajcie, czy też nie, ale chyba tak, chyba, słuchajcie, tutaj musimy po prostu lecieć jak najwyżej, nie? Jak najbardziej w górę tylko się tutaj da. Mamy tutaj jakiegoś trampoliniarza, słuchajcie, janiarza. Dobra, czy ja mam z niego w ogóle, słuchajcie, skorzystać, czy też nie? Trochę się obawiam, że niekoniecznie. Ej! Bardzo ciekawa mapka. Naprawdę tu się dzieje, słuchajcie, dość dużo. Nie wiem tylko, w którym miejscu są checkpointy, a w których, słuchajcie, nie. Ale wydaje mi się, że serio, lecimy po prostu od samego dołu do samej góry. Zresztą jest tutaj strzałka, co... Okej, a co mnie tutaj spaliło? W sumie to nie wiem, co mnie spaliło, ale dobra, chyba lecę tędy, chyba, słuchajcie, lecę tędy. Nie ma co się w ogóle tutaj zatrzymywać, nie ma co tracić czasu. Myślicie, że tutaj? No na moje może to być tutaj, ale czy tutaj idziemy coraz wyżej? Kurczę, dobre pytanie, dobre pytanie, słuchajcie, bo wcale tutaj nie lecimy coraz wyżej, ale może teraz się, słuchajcie, coś zmieni. A, ja, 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 ja. A gdzie jest checkpoint? Dobra, tu jest checkpoint. Okej, bo się już przestraszyłem, słuchajcie, że nie dostaniemy checkpointa i że będzie, słuchajcie, jakiś istny dramat, co nie? Ale nie jest, słuchajcie, źle. Nie jest tutaj źle. Dobra, lecę sobie tędy, lecę sobie tędy i faktycznie, słuchajcie, przynajmniej na razie ta mapeczka wydaje się być bardzo miła. Jeszcze. Może zaraz nie będzie, ale na razie wydaje się być serio bardzo, bardzo w porządku. Dobra, lecę sobie tędy, lecę sobie tędy. Ty, jedna z milszych mapek, w jakie grałem w swoim życiu. Jak na razie. No pytanie, czy, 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 czy tak zostanie, czy, czy to tylko do czasu. Dobra, już widzę, słuchajcie, o co w tym chodzi. Mam skoczyć sobie tutaj. I teraz uwaga. O, ciach! Dobra, liczę na checkpoint. Patrzcie, dopiero dwie minutki minęły, więc naprawdę, słuchajcie, jest jeszcze spoko. Jest bardzo miło, słuchajcie, jest bardzo miło. Dobra, walnijmy to i uciekam. Okej, okej, aha. Dobra, powiem szczerze, nie wiem, czy ja nie miałem na tym stanąć przypadkiem, no ale trudno, słuchajcie, teraz to już jest rozwalone, więc lecimy dalej, mówi się trudno, żyje się dalej. Dawaj, dawaj tędy, dawaj, dawaj, dawaj. O nie! Dobra, o, fajnie, że checkpointy są sensownie bardzo zrobione, co nie? Bo gdyby, słuchajcie, tych checkpointów tutaj nie było, no to byśmy mieli naprawdę mega, mega lipę. Dobra, lecę sobie tędy i co dalej? Aha, już wiem, że tędy. Dobra, spoko, fajne, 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 jesteśmy wysoko, ale my musimy, słuchajcie, być jeszcze wyżej. Dobra, dawaj, niech walnie to T N T.
Okej. Lecimy, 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 dobra. Dawaj, w takim razie walnij znowu T N T i uciekam. Okej, spoczko, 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 spoczko. I teraz słuchajcie, dobra, przeskakuję go. Oj, nie, nie przeżyję tego. Nie przeżyję tego, słuchajcie, bo chyba muszę tutaj do boku. Okej, dawaj. Ty, przeżyłem! Nie wiem w jaki sposób, ale w jakiś. I w sumie tylko tyle mnie interesuje. Dobra, dawaj, wybij mnie do góry. Okej, bo to wygląda, słuchajcie, już praktycznie... O nie! To wygląda, słuchajcie, praktycznie jak meta. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. A, dobra, spoko. I czy tu jest gdzieś meta? O, dobra, jest, słuchajcie, patrz, pa, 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 pa. Okej. Dobra, ale gdzie dalej, słuchajcie? Gdzie dalej? Chyba muszę iść wzdłuż tego? Jest trampoliniarz! Jest trampoliniarz, Janiarz Jan. Dobra. Dobra. Okej. Okej, okej. I gdzie teraz? Aha, tam. Dobra, widzę, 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 widzę. Już wszystko, słuchajcie, widzę. Czyli tak, odbijam się z tego. Lecę tutaj. Ale poczekajcie, jak ja mam niby tutaj... O, ciekawe. Ciekawe. Hmm. Wiecie co? Spróbujemy to z emotką skoku. Dobra. Dobra. I teraz wybij nas. Dobra. Ale poczekaj, bo ja nie bardzo rozumiem, co ja mam tutaj niby, słuchajcie, odwalić takiego. Okej, chyba już, słuchajcie, trochę rozumiem. W porządku. Teraz stajemy sobie na tym i gdzie nas to wybije, bo to jest mega... <gasps> Tutaj! Let's go! Uda nam się przejść, słuchajcie, dobra. Pierwsza mapa, słuchajcie, pierwsza z trzech jest udana. To czy ta mapa Goldface będzie prosta, tego nie mogę wam, słuchajcie, obiecać. Wiem natomiast, że raczej będzie prostsza niż ostatnia z tych trzech. Dobra, słuchajcie, nie traćmy więcej czasu, po prostu lećmy, ale sami widzicie, że tu jest bar- bardzo dziwny schemat, słuchajcie, bardzo. Nie mam kompletnie, słuchajcie, pojęcia, co ja mam tutaj robić, a czego mam nie robić, więc po prostu idę na czuja, słuchajcie. Idę totalnie tutaj na czuja. Okej, spoko, to trampolina chyba była tylko po to, żeby móc sobie podpatrzeć, o co tutaj chodzi, a sami widzicie, zaczynamy, słuchajcie, dość ciężko, dość ciężko. Dobra, wy... Oho, no dobra, tutaj spędzimy pewnie pół dnia dzisiaj. Yo! Nie, no nie może być tak, że słuchajcie, ja... Yy, dawaj, no i... No i czemu to wybija tak... Tak nisko, słuchajcie? Ej, nie, naprawdę, bo ja nie wiem, gdzie mam doskoczyć. To jest moim największym zmartwieniem, że ja teraz, słuchajcie... No, nie, no nie ma szans, że tam doskoczę, słuchajcie. Poczekajcie, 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 poczekajcie. Dobra, że niby stąd... Nie, no z tego też bezpośrednio się nie uda. Dobra, no to próbujemy, słuchajcie. W takim razie, dawaj jeszcze raz. Dawaj jeszcze raz tutaj. Dobra. Lecimy. O, dobra! Już wiemy, o co chodzi, słuchajcie. Już przynajmniej wiemy, o co chodzi. Dobra. I to nie dało checkpointu?
Okej, to nic nie rozumiem. To jednak, słuchajcie, nie mam pojęcia. Bo to powinno, słuchajcie, nas przywalić i powinno dać checkpoint, prawda? Dobra, jestem tutaj, słuchajcie, jestem. Tylko że naprawdę nie wiem, słuchajcie, co dalej, nie? Nie wiem, z której strony, słuchajcie, to obejść, aby w ogóle to, słuchajcie, miało sens, bo jak obkręcam się tutaj kamerą, to naprawdę, słuchajcie, nie wiem, co dalej. Nie, no słuchajcie, chciałbym wiedzieć, ale nie mam pojęcia. Chyba że tutaj, ale to co? No to ja mogę to zrobić, słuchajcie, piłką, ale... O, co? Przeskoczyłem na drugą stronę i niby co dalej, słuchajcie? Niby co ja mam tutaj zrobić dalej? No co, że spróbować sobie tutaj? Okej, ale w którym miejscu niby to mi pomaga, słuchajcie? Dalej, dalej nie wiadomo, słuchajcie, co mam tutaj. Aha, okej, to teraz już trochę, trochę więcej wiadomo. Dobra, tutaj zrobimy sobie... O, nic nie widać, słuchajcie. Nic, nic nie widać. O nie, ale lipa. Ej, dobra, no słuchajcie, niestety, ale troszeczkę nam się potwierdza, że to jest ten klimat mapy, których mega nie lubimy, co nie? Czyli średnio wytłumaczone i słuchajcie, takie dość wkurzające, na zasadzie, że serio, bagująca się ściana i tak dalej. Ja wiem, mapka jest kozacka, co nie? Jeżeli chodzi o jej strukturę i tak dalej. Słuchajcie, no to naprawdę ultra, ultra szacun dla twórcy tej mapy, ale nie ukrywajmy, coś takiego, taki ekran, słuchajcie, no to sprawia, że po prostu się tak troszeczkę niemiło jakby gra, ale w porządku, ogarniemy, słuchajcie, ogarniemy. Gdzie dalej? Podejrzewam, że muszę wyskoczyć, słuchajcie. Że muszę wyskoczyć, wskoczyć tutaj, dobra, okej, spoko, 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 spoko. Przynajmniej wiemy, słuchajcie, którędy iść, ale o Boże, ja nie wiem, czy w sumie tędy. Teraz tak jak patrzę, słuchajcie, po tym, jakie tutaj, tutaj są ciężary, to jednak nie jestem przekonany, czy na pewno, słuchajcie, tędy, ale może, może, no chyba tak. Chyba, słuchajcie, tak, bo popatrzcie, tutaj jest taki właśnie schemat, dobra. I są, słuchajcie, kafelki, okej, spoczko. Dawaj, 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 bo stresik, słuchajcie, tutaj wjeżdża, a my musimy tutaj sobie poradzić. Okej, jest, słuchajcie, windziarz. Jest, słuchajcie, windziarz, który nas doprowadzi. W sumie to... W sumie to nawet nie, nie do końca, słuchajcie, wiem, gdzie on ma nas doprowadzić, ale ogarniemy, ogarniemy, widzowie, ogarniemy. Dobra, dawaj tutaj. Dawaj tutaj, dobra, wskoczę sobie ładnie, pięknie. I teraz jest trampolina, spoko, spoko. Mamy, słuchajcie, jeszcze ponad dwie minutki, więc może, słuchajcie, nam się tutaj udać. Może nie być, słuchajcie, aż tak właśnie źle. Aj, dobra, dawaj ze skokiem, dawaj ze skokiem. Po to mamy te zdolności, słuchajcie, żeby było git. Patrzcie, tutaj już jest meta, ale... O kurde. Dobra, dobra, dobra. Nice, nice! Mamy, słuchajcie, drugą mapę z trzech. Nawet chyba szybciej ją przeszliśmy niż tamtą poprzednią, ale teraz tutaj jest napisane, że ta mapa wymaga I Q, aby ją ukończyć. Powodzenia. Dosłownie to jest napisane. Czy mam tyle I Q, aby ją ukończyć? Co? Zgaduję, że część z was powie, że nie, nie mam. Ej, zobaczymy! Tak czy inaczej, słuchajcie, mapka wygląda mega ładnie. Serio, że to nie jest ogromna mapa, że lecisz do góry, tylko bardziej chodzi o tej, w tej mapie, żeby się po prostu tutaj fajnie bawić. Dobra, okej, to, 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 to już tutaj jest to I Q? Niby? Aha, dobra. Okej, że co, że mam, mam tutaj niby spróbować się wepchnąć? W porządku, ale poczekajcie, bo ja w sumie to nie wiem. O, dobra, aha! To był przycisk, że...
Ej, poczekaj, czy to był przycisk, że ja dosłownie odblokowałem sobie przejście? Jeżeli tak, no to szacun. Jeżeli tak, to szacun. Moim problemem, słuchajcie, jest to, że ja kompletnie nie wiem, słuchajcie, co mam tutaj robić, ale dobra. O, poczekaj, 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 poczekaj. Jeszcze raz poczekaj, bo I Q, I Q, spoko. Ale tutaj... Jak ja mam niby zdążyć w ogóle, słuchajcie, to przejść? No, mogę stanąć tutaj? Nie, też mnie wywali. O właśnie, chciałem się, słuchajcie, upewnić, czy i tak jestem w stanie, słuchajcie, to przetrwać. Jak sami widzicie, chyba niekoniecznie, ale dobra, robimy sobie to z emotką skoku. Dobra, to podejrzewam, że powinien być checkpoint. Nie wiem, czy jest, ale przynajmniej powinien, prawda? Dobra, okej, zostaniemy sobie tutaj, teraz polecimy sobie właśnie za tym. A, dobra, z emotką skoku. Do, dobra, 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 dobra. Serio? Tu jest checkpoint? Nie, tu nie, tu nie potrzeba I Q. Tu po prostu, słuchajcie, potrzeba farta. Bo jak to inaczej, słuchajcie, nazwać? Jeżeli gość nie robi checkpointu, co każdy taki fragment, no to... Co to ma do I Q? Nie, tak totalnie szczerze, słuchajcie, co to ma do I Q? O my g, no to się nabawiliśmy właśnie problemu. Bo przejście tego, słuchajcie, zajmie nam pięć tysięcy lat, moim zdaniem. No ale dobra, próbujemy oczywiście, próbujemy. Dawaj, z emotką skoku. Dobra, mogę stanąć tutaj, ale to i tak, słuchajcie, mnie walnie. Lecę tutaj, słuchajcie, znowu, ale... Naciskam spację. Lecę po raz pięćdziesiąt pięć tysięcy. Na, na, naciskam. Dobra. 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 Mhm. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, dawaj, lecimy, słuchajcie, nie ma co, nie ma co marudzić, słuchajcie. Ja powiem szczerze, troszeczkę, troszeczkę mnie denerwują takie mapeczki, na zasadzie, że fajna mapa, wiadomo o co chodzi, jest mega, mega dobra, ale powinien być checkpoint, przynajmniej moim zdaniem, co każdy taki fragment. Serio, serio. Z samego szacunku jakby, wiecie, do po prostu gracza, co nie? A, a, a tu koleś, no dobra, akurat tutaj chyba tylko jednego checkpointa nie było, ale no spoko, ogarniemy, słuchajcie, ogarniemy. Dawajcie, ja się tutaj stresuję, chcę dla was, słuchajcie, zgarnąć skiny, a taka była umowa, że muszę, słuchajcie, to wygrać, żebyście skiny dostali, prawda? Więc kurczę, no nie chciałbym, żebyście nie dostali skinów. O kurczę, co ja miałem tutaj zrobić? Ej, nie wiem. E, d-, poczekaj, co? A mogę tym do końca polecieć? Ej, chyba... Wiecie co? A chyba mogę. Dobra, tu powinien być checkpoint, tu akurat powinien być checkpoint. No tak, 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 więc spoko. Ej, wiecie co? Trochę cofam. Trochę przepraszam tego twórcę, bo się najeżyłem na niego, a faktycznie on o checkpointy dba. Może jednego zapomniał. Faktycznie, jednego mu się zapomniało, ale wiecie co? Cofam, naprawdę, słuchajcie, cofam, bo tutaj gość ogarnia te checkpointy. Serio? Szacunek dla niego. Zaraz, słuchajcie, wlatujemy sobie tutaj na właśnie metę i co? I tutaj, słuchajcie, znowu... A mogę to kostką wa-, Poczekaj, a czy mogę zrobić... A czemu to mnie bije? Ej, w sumie to nie wiem, e, bo ja wiem, że o, o, jakby o co mu chodzi. Tutaj gdybym miał, słuchajcie, przy, e, buta, e, przycisk, no nie, to byłoby bez...
Pro... No nie, no i widzicie i znowu, czyli nie było checkpointa. No to nie, no to ja się jednak z dobrym powodem najeżyłem, słuchajcie, na tego typa. Przynajmniej moim zdaniem, bo serio, akurat to, że tu powinien być checkpoint, tam dalej, no to czy ja muszę wam tłumaczyć? No chyba niekoniecznie, bo to jest mega oczywiste, że on jakby obowiązkowo, słuchajcie, powinien być, no nie? Serio, to jest tak oczywiste, przynajmniej moim zdaniem, że ja cię kręcę. Eee, dobra, wiecie co, polećmy sobie tak. No co, no można wziąć tą beczkę, tak? Ale zaraz, słuchajcie, co, no, że... Okej, że mam niby przekręcić tą beczkę. Mhm, dobra, fajnie. Szkoda, że tylko straciłem czas, słuchajcie, na, na tego checkpointa. Jak ja mam... Jak ja mam ją położyć, słuchajcie? Poczekaj, a mo- mogę tak zrobić? Okej, w ten sposób mogę. I co, mam ją wepchnąć, rozumiem, tak? No dobra, i to jest to niby I Q. No dobra, ja odkryłem jakby sposób, ale czy on zadziała, słuchajcie? Oj, yo! Dobra, dzwoni do mnie tutaj telefon, słuchajcie, a ja muszę dla was skina wygrać. Okej, zadziałać zadziałało. Mogę na górę? Nie mogę. Okej, no i teraz musimy... Oj, strasznie długo czekać, ej! Naprawdę! To poczekaj, to którędy? No chyba tędy spróbujemy, co? Ale tego czekania naprawdę, słuchajcie, jest mega, mega dużo. Okej. Czemu to zosta... A to już nie do końca jest moja wina, że to tak dziwnie zadzia... Co? Nie, dobra, dawaj, lec le lecę za to. A co mnie tu spaliło? Powiem szczerze, nie rozumiem tego elementu, bo widzicie, co się z nim dzieje. Aha, ja muszę iść! Ale przecież to jest, to jest szybsze ode... Ej, co to jest? Już widzę, że my tego nie zdążymy zrobić, słuchajcie, niestety, no nie? Znaczy, dobra, próbuję jeszcze raz, słuchajcie, próbuję jeszcze raz. Aha, okej. Dobra. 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 Okej. Teraz muszę stanąć na tym. To jest dźwignia, która co? Aha. Ty, tu jest meta. Tu jest meta. Właśnie otworzyłem drzwi na metę. Co się dzieje? Co się powkurzałem, to moje. Przyznam szczerze, naprawdę genialna mapa i uznajemy, że udało mi się to przejść, dlatego jutro będę wam rozdawał pięć skinów. Napisz swój nick właśnie w komentarzu, zostaw łapkę i suba. No i mówię, wylosuję pięć osób. O, a ja też mam nowego skina.